Nie trzeba się bać.
Trzeba cieszyć się każdym dniem, każdą chwilą z tym dzieckiem. Jak najwięcej, nie wiem, dla tej opieki, tak, dla tego dziecka, no. Wiadomo, rodzice też muszą odpoczywać, no niektórzy są słabsi, niektórzy są silniejsi, tak? Bo to też y, dużo zależy od, psy od psychiki, tak, człowieka. Ale nie trzeba narzekać. Trzeba cieszyć się, że dzisiaj jesteśmy, jest dobrze.
Ja uważam, że takie dziecko w rodzinie, nie tylko w tej najbliższej, czyli takiej jak ja, mąż i nasze dzieci, tylko w tej naszej dalszej rodzinie bardzo dużo rzeczy zmienia. Nasze życie przewartościowało sto osiemdziesiąt stopni. W ogóle na co innego zwracamy uwagę, czym innym się cieszymy. Z każdego dnia czerpiemy to, co jest najlepsze i chcemy, żeby coś ten kolejny dzień przyniósł dobrego. Także tutaj już nie chcę wchodzić w szczegóły, co to tak, ale naprawdę takie dziecko i kontakt z takim dzieckiem przewartościowuje życie, przewartościowuje świat. Chyba ustawia w takiej lepszej pozycji człowieka, że potrafi spojrzeć na pewne rzeczy inaczej zupełnie i na pewne rzeczy patrzy, na które by chyba kiedyś nie zwrócił uwagi, że, że dzień minął, a tak naprawdę to się nic nie wydarzyło, a dla nas to jest kolejny dzień spędzony razem. Super.
Bywały takie właśnie tygodnie, dni, gdzie on po prostu wcześniej, bo teraz to tak różnie, ma, ma dużo takich spokojnych dni i w ogóle, ale to były takie wcześniej momenty, gdzie pierwszy raz trafiliśmy do fundacji i był tak już naprawdę fajnie ogarnięty, gdzie neurologicznie nic się nie działo. Dziewczyny przyjeżdżały całymi ekipami, doktor, pielęgniarka, ksiądz i on takie okrzyki radości y, po prostu wydawał. Był tak wiecznie uśmiechnięty, wiecznie zadowolony, wiecznie buzia otwarta.
Dzięki Fabianowi nauczyliśmy się doceniać życie, cieszyć się z małych rzeczy. I wie pan co, czego się nauczyliśmy? Żyć w, w rodzinie. Jakby skupiamy się na, bardziej na miłości, na takich ogólnych rzeczach, a nie skupiamy się na jakichś tam problemach, kłótniach. Fabian chyba nas tak trochę scalił, tak zwarł, jakby to powiedzieć.